Witam Cię na darmowym szkoleniu odnośnie sprzedaży na Allegro krok po kroku. Ja się nazywam Michał Jedenasty. Jestem właśnie założycielem kanału, który właśnie mówi o tym, jak sprzedawać na Allegro od podszewki. Wszystko pokazuje dokładnie, jak to wygląda. Prowadzę też szkolenia ze sprzedaży na Allegro i też jestem oczywiście praktykiem. Od kilku lat sprzedaję z wielkim sukcesem na Allegro i dzielę się tą wiedzą po prostu z Wami. Także przejdźmy dalej do pierwszego slajdu. Dlaczego w ogóle sprzedaż na Allegro? Ponieważ masz bardzo szybki start, możesz wystartować z moją pomocą tak naprawdę w 3 dni, czyli zakładanie konta na Allegro, zakładanie firmy, znalezienie księgowej, zintegrowanie z programami do obsługi zamówień, do obsługi faktur. Tak naprawdę wszystko możesz zrobić w 3 dni i już wystawiać swoje oferty i oczywiście zarabiać potężne pieniądze. Niski próg wejścia masz tak naprawdę, możesz wystartować z kilkoma stówkami i sprzedawać z własnego magazynu moim sposobem lub też dropshippingu, jak będziesz wolał. Ja polecam łączyć te trzy strategie, ale o tym dalej. Masz pierwszą sprzedaż po kilku minutach tak naprawdę od wystawienia. Bardzo wielu moim kursantom tak się właśnie zdarzyło, że po kilku minutach od wystawienia zdarzyła się im sprzedaż i oczywiście mi też tak się zdarza. Rekordy to po 5 minutach, nawet nie musiałem promować czy też dawać w adsy. Sprzedaż masz na wielu rynkach. W Czechach już Allegro sprzedaje, na Słowacji i cały czas będzie się rozwijało, także możesz w bardzo łatwy sposób dotrzeć do potencjalnych klientów dzięki właśnie sprzedaży na Allegro na wielu rynkach. I oczywiście rynek e-commerce tak potężnie się rozwija, że to jest bardzo pewny biznes i bardzo łatwy biznes, można powiedzieć, tak naprawdę dla każdego i dlatego też warto wybrać sprzedaż na Allegro z tego względu. Teraz pokażę Ci najlepszy model biznesowy na start, w którym ja działam, który sam wymyśliłem, który sprawdza się znakomicie, czyli po prostu mamy na przykład 10 ofert wystawione, załóżmy już na swoim koncie Allegro, nie mamy ich, dajemy czas wysyłki 2 lub 3 dni dla bezpieczeństwa i taki klient kupuje na przykład 5 spośród tych 10 ofert w jeden dzień, w jedną dobę. Następnego dnia rano wstajemy, zamawiamy te wszystkie 5 ofert, które nam klient opłacił z góry w hurtowni. I ta hurtownia tego samego dnia wysyła nam do nas, do naszego domu na przykład, czy magazynu towar i my u siebie po prostu go pakujemy. Tak to w dużym skrócie wygląda. Najlepiej na samym początku małe paczki gabarytowo zamawiać, żeby móc po prostu rozwijać się w domu i żeby nie było jakoś ciężko zbytnio nosić je do samochodu i po prostu rozwozić tych paczek, bo oczywiście trzeba będzie je rozwieźć lub możesz też zamówić kuriera, jeśli będziesz oczywiście chciał. Mi łatwiej było na samym początku rozwozić te paczki do InPostu, czyli wrzucić na przykład 20 sztuk i na przykład do DPD 20 sobie zawieźć w samochodzie. Do godziny 16:30 mogłem sobie zawozić. Także ten sposób jest super i dlaczego warto go wybrać, za chwilę Ci powiem właśnie w kolejnym slajdzie. Tak to w dużym skrócie wygląda.
Dlaczego ten sposób właśnie jest najlepszy? Najniższy próg wejścia, masz tak naprawdę nic, nie musisz inwestować, tak samo jak w dropshippingu, bo dropshipping po prostu różni się od tego mojego sposobu tym, że dropshipping hurtownia wysyła, ale tam ceny oczywiście są jakie są, także nie zawsze da się zarobić, jest ciężko, jest duża konkurencja i po prostu lepiej zamawiać z takich hurtowni, które nie pracują w dropshippingu, ponieważ masz o wiele mniejszą konkurencję, mniej tam klientów jest takich, którzy właśnie kupują w hurcie i przez to masz wielką szansę przebić się, właśnie wbić się w ten rynek i sprzedawać moimi systemami, których dowiesz się za chwilę, bardzo potężne ilości. Masz szeroki wybór hurtowni w dropshippingu, jest kilkaset po prostu, a takich zwykłych hurtowni są po prostu setki tysięcy. Możesz po prostu mieć większy wybór, możesz oczywiście dzięki temu mieć większe szanse na sprzedaż, bo nie ma takiej ogromnej konkurencji. To jest bardzo fajna opcja w porównaniu do dropshippingu, ale oczywiście nie zniechęcam Cię do dropshippingu, bo na samym początku też próbowałem dropshippingu i coś tam oczywiście sprzedawałem. A jeśli na przykład teraz w pierwszych 3 miesiącach otrzymasz od Allegro bez prowizji sprzedaż, także możesz na pewno coś ugrać na dropshippingu lub też właśnie takim tym systemem działać jak ja. Ale to za chwilę przejdziemy do tych strategii, bo opowiem Ci dokładnie, jak możesz działać. I tak naprawdę masz brak minimalnego zamówienia. Czasem oczywiście zdarzy się w takiej hurtowni, że możesz za 500 zł czy za 1000 netto składać zamówienie, ale to bardzo rzadko się zdarza, przeważnie nie ma jakiegoś tam minimalnego zamówienia, także możesz tak naprawdę jedno zamówienie złożyć w tej hurtowni. Tak to w dużym skrócie wygląda. Dla kogo jest ten biznes? Oczywiście dla wszystkich, którzy chcą zbudować potężny biznes, jak u mnie, w moim przypadku się sprawdziło, lub chcą po prostu dodatkowo dorobić do etatu na przykład. I tutaj taki cytat fajny przytoczę. Jeśli chcesz gdzieś dojść, najpierw znajdź kogoś, kto już tam doszedł. Robert Kiyosaki powiedział i tym kimś właśnie mogę być ja, takim mentorem, mogę Ci pomóc właśnie zacząć sprzedawać na Allegro, dzięki czemu masz prawie pewny sukces tak naprawdę. I z moją właśnie pomocą bardzo szybko możesz wystartować. Także bardzo fajny cytat, który właśnie się sprawdza. I tutaj pokażę Ci moją historię w dużym skrócie, jak to wszystko u mnie wyglądało. Rzuciłem etat znienawidzony oczywiście. Już od dłuższego czasu planowałem <laughs> rzucić właśnie ten etat. Na umowie miałem 500 zł na zleceniu wpisane, także nawet nie chciał mi dać umowy o pracę. I po prostu z jednym dniem rzuciłem to wszystko i postanowiłem, że będę sprzedawał właśnie w e-commerce. I właśnie jak widzisz, zamawiałem do siebie pod blok, tylko że dużo gabarytowe rzeczy, to był trochę mój błąd na samym początku, ty tego nie musisz popełniać. Duże gabarytowe rzeczy zamawiałem i po prostu pod blokiem rozpakowywałem codziennie, paleta do mnie przychodziła i pakowałem w Golfie. Tutaj jak widzisz, jeszcze nie moim Golfie, tylko mojej dziewczyny, bo wtedy nie było mnie stać. Nikt też nie chciał mi dać kredytu.
Musiałem wziąć chwilówkę taką, bo na 500 zł na umowę nikt nie chciał z banków mi po prostu udzielić kredytu, ale oczywiście ta chwilówka okazała się niepotrzebna. Tak jak sam widzisz, możesz zacząć bez żadnej gotówki i przejść, tak jak ja tutaj już na własnym magazynie, około 200 paczek dziennie nawet potrafię wysłać, a w sezonie 300, czyli w listopadzie, grudniu miałem ponad 300 nawet i codziennie tak to wygląda. Teraz kurierzy do mnie przyjeżdżają każdego dnia i te wszystkie paczki właśnie zabierają. Także w dużym skrócie to jest <laughs> moja taka historia opowiedziana. I pokażę Ci moje wyniki za pierwszy rok, jak działałem. Prawie 1,5 miliona, tutaj widzisz, słupek przepięknie po prostu się przedstawia, wykres, przepraszam. No wzrosty no przepięknie wyglądają z miesiąca na miesiąc normalnie, aż coś niemożliwego. I 6953 zamówienia miałem, a zobacz teraz w drugim roku, jak to wyglądało. Prawie 3 miliony, czyli wzrost o 100%, 22 710 zamówień i tak z roku na rok po prostu o 100% sprzedaż mi ta wzrasta. Zysk z tego około 10% księgowa mi wyliczyła, także też bardzo fajny zysk. Tak to wszystko się u mnie przedstawia. I tak, teraz powiem trochę o określeniu strategii właśnie takiej sprzedaży. Możesz w dropshippingu, na własnym magazynie, tak jak ja, Allegro, Allegro. W dropshippingu to wiadomo, po prostu hurtownia wysyła za ciebie towar, ktoś zamawia u ciebie na Allegro, ty to zamówienie przekazujesz do hurtowni, przekazujesz jej etykietę i tak to właśnie wygląda. Możesz właśnie sprzedać w dropshippingu na własnym magazynie, tak jak ja wcześniej powiedziałem, 2-3 dni wysyłkę dajesz na samym początku i potem też przychodzi do ciebie ten towar i u siebie w domu pakujesz. Potem możesz oczywiście dać wysyłkę jeden dzień, bo właśnie jak będziesz widział, że coś się sprzedaje, możesz wziąć więcej tego towaru i na przykład przelew mieć na tydzień, dwa dla hurtowni taki zrobić i w tydzień, dwa po prostu sprzedać. Po dwóch, trzech zamówieniach tak naprawdę możesz do nich się skontaktować i oni ci dadzą taką fakturę, że będziesz mógł w terminie 7 albo 14 dni zapłacić, także możesz też mieć ten towar już na stanie tak naprawdę po dwóch, trzech fakturach i Allegro, Allegro też z tego korzystam do tej pory, czyli po prostu nie mam tej oferty na stanie, u siebie na Allegro mam wystawioną i w hurtowni też nie ma, to zamawiam po prostu z Allegro, oczywiście mam o wiele droższą cenę narzuconą na ten towar i dzięki czemu Allegro, jakiś sprzedawca z Allegro wysyła te zamówienie właśnie za mnie. Ja Ci zalecam na samym początku łączyć te wszystkie trzy strategie sprzedaży. Jest to najlepsza opcja według mnie, a oczywiście zrobisz tak, jak zechcesz. Ja z mojej strony mogę Ci jedynie polecić te trzy właśnie strategie sprzedaży. I tak, teraz powiem Ci o znalezieniu produktów do sprzedaży. Pokażę Ci dokładnie, jak to właśnie wygląda, krok po kroku, także przejdźmy teraz na Allegro.
Przeszedłem sobie na stronę allegro.pl i pokażę Ci właśnie taki najlepszy z możliwych sposobów na pewny właśnie produkt, znalezienie pewnego produktu, który będzie właśnie się natychmiast tak naprawdę sprzedawał. Wchodzimy sobie w kategorię, wybieramy sobie jakąś branżę, która nas interesuje. W moim przypadku jest to dom i ogród. Wybieram sobie narzędzia i pojawi nam się tutaj lista ofert. Wybieram sobie koniecznie sortowanie, popularność po największej. Dlaczego popularność po największej? Ponieważ im więcej się sprzedaje, tutaj widzisz taki wyznacznik, 1420 osób kupiło, jest tutaj on resetowany co 30 dni, czyli tutaj mamy dane z ostatnich 30 dni, 1420 osób kupiło i właśnie na takich ofertach topowych będziemy się skupiali, ponieważ im więcej osób kupuje, tym duży popyt na to jest i mamy ogromną szansę po prostu natychmiast sprzedawać te same produkty właśnie jak ma konkurencja. Tak to właśnie w skrócie dużym wygląda i sobie tutaj po listingu sortujemy jakieś oferty, które nas interesują. Tutaj po prawej stronie możesz zauważyć jakieś loga firm i prawdopodobnie są to hurtownie. I właśnie to jest dla nas taka dobra wskazówka, jeśli chodzi o znalezienie w bardzo szybki sposób hurtowni. Tutaj masz tak samo. Także tak fajna tutaj dla nas wskazówka, tak jak powiedziałem wcześniej. I na przykład chcemy sprzedawać te piły, zainteresowały nas, ogromne ilości się sprzedają, jest sezon na nie, 740 osób kupiło i sobie widzimy, że tutaj też jest prawdopodobnie hurtownią ten sklep oficjalny Majster Polska. Wchodzimy w informację o sprzedającym, schodzimy na dół i mamy tutaj dane firmy, kopiujemy je po prostu sobie, wklejamy w Google, w wyszukiwarce, wpisujemy B2B na przykład, znajdujemy ich stronę i po prostu z nimi się kontaktujemy, czy prowadzą sprzedaż hurtową, czy sprzedają w dropshippingu, czy też mają jakąś stronę B2B, której można się zarejestrować. Rejestrujemy się, jeśli takową mają i sprawdzamy wszystkie ich ceny określonych produktów. Tutaj mamy na przykład kod produktu danego, kopiujemy sobie w tej hurtowni ten kod i po prostu sprawdzamy, czy nam się opłaca sprzedawać po odjęciu prowizji właśnie ten przedmiot, jak tutaj ma ten właśnie oficjalny sklep Majster Polska. Tak to w dużym skrócie wygląda. Tak można w bardzo szybki sposób znaleźć właśnie takie topowe produkty. I przejdźmy teraz do dalszej części prezentacji. Znalezienie już tych topowych produktów mamy za sobą, wiemy jak znaleźć, aby się tak naprawdę bardzo szybko sprzedawały już po kilku minutach. Przejdźmy więc do kolejnego kroku. Jaki rodzaj działalności wybrać na start? Oczywiście jednoosobową działalność gospodarczą, bardzo szybko ją zakładamy, tak naprawdę w kilka minut przez internet możemy założyć. Rodzaj podatku do niej wybieramy dochodowy, zalecam sobie właśnie taki wybrać na samym początku, czyli po prostu mamy coś takiego jak kwotę wolną od podatku, czyli do 30 tysięcy w tym roku nie płacisz w ogóle podatku, jak zarobisz, a w następnym roku ma być to 60 tysięcy, także bardzo fajna opcja, nie musisz podatku płacić.
I tutaj właśnie przy tym wyborze podatku trzeba jednak pamiętać o tym, że jeśli przekroczysz dochód w kwocie 120 tysięcy, to będziesz płacił później z 32% podatku właśnie dla państwa. Także trzeba na to uważać i tego właśnie pilnować. Jednak w pierwszym roku działalności na spokojnie myślę, że do tych 120 tysięcy możesz po prostu sobie pozwolić właśnie na wybór tego rodzaju formy opodatkowania. I tutaj mamy następny krok właśnie programy do obsługi zamówień, czyli możemy sobie wybrać BaseLinker, Apilo. Są to takie dwa podstawowe, najlepsze według mnie programy, które obsługują nam zamówienia, czyli po prostu zbierają nam jakieś tam zamówienia z kilku kont, na przykład na Allegro, w jedno miejsce i możemy w tych właśnie programach sobie generować etykiety, wysyłać wiadomości i ogólnie tego wszystkiego pilnować. Także jest to niezbędne, aby właśnie skorzystać z takich właśnie programów. Inaczej nie wyobrażam sobie sprzedaży tak naprawdę i Ty też powinieneś z tego skorzystać. Tutaj dalej mamy kolejny program, który będzie nam potrzebny do sprzedaży, e-firma, czyli po prostu księgowość. W tej właśnie e-firmie rejestrujemy sobie konto i księgowy zostaje nam przydzielony, dzięki czemu możemy też połączyć się z BaseLinkerem czy z Apilo i automatycznie wystawiać faktury i wysyłać mailowo do klientów właśnie z tych programów. Bardzo fajna opcja, bo jeśli miałbyś sam ręcznie wystawiać faktury, to by to wszystko mijało się z celem, bo będzie tych zamówień naprawdę bardzo dużo i tak jak na przykład 100-200 faktur dziennie byś musiał wystawiać ręcznie, to bardzo dużo czasu byś poświęcił, a tak naprawdę dzięki tym programom Apilo czy BaseLinker możesz to w kilka chwil po prostu jednym kliknięciem zrobić, te faktury wystawić. I tutaj mamy autoresponder, bardzo ważna rzecz, kolejne narzędzie i mamy na przykład sobie coś takiego, że klient do nas pisze i my musimy natychmiast tak naprawdę do niego odpisać na jego pytanie, czy też jeśli chodzi o fakturę, czy jakiś przedmiot, ponieważ jeśli szybko nie odpowiemy, jakość sprzedaży bardzo nam spadnie, a co za tym idzie, będziemy mniej sprzedawać i właśnie w Apilo czy BaseLinkerze możemy się zintegrować właśnie z takim programem do obsługi zamówień i dzięki czemu mieć automatyczne odpowiedzi w dyskusjach, czy też w wiadomościach do klientów, także bardzo fajna opcja. Przejdźmy teraz do kolejnego slajdu odnośnie sztuki sprzedaży. Jak sprzedać produkt? Trzeba oczywiście jakiś mieć wyróżnik do tego, jakieś techniki ewentualnie sprzedaży, czy też pomysły, aby po prostu nie być tak jak konkurencja i sprzedawać cały czas tego samego. Jest bardzo dobrze też właśnie mieć taki wyróżnik i o tych wyróżnikach pokażę Ci na konkretnych przykładach, jak to wszystko wygląda właśnie z poziomu Allegro. Także przejdźmy sobie teraz na Allegro.
Pokażę Ci na przykładzie jednego produktu, jak się właśnie wyróżnić od konkurencji, dodając jedną na przykład taką fajną rzecz. Chodzi głównie o to, żeby po prostu być kreatywnym i robić właśnie takie fajne pomysły, dzięki czemu wszystko to przekłada się na sprzedaż. Mamy sobie takie kobyłki i te kobyłki są sprzedawane bez tych właśnie tutaj gumowych nakładek. Te gumowe nakładki za niedrogi pieniądz można sobie właśnie dokupić. I tutaj widzisz, 140 osób kupiło. Wchodzimy tutaj sobie w katalog produktów, czyli wszystkie oferty tutaj widzimy, które są. I jak widzisz, tutaj ktoś ma za 62 zł, 3 osoby kupiły bez tych właśnie gumowych nakładek. I jak sam widzisz, ktoś miał taki pomysł na właśnie gumowe nakładki, żeby dać trochę cenę, oczywiście zwiększył, bo może to sprzedawać za 62 i tak naprawdę sprzedaje w potężnych ilościach. I to są to właśnie techniki, z których powinieneś skorzystać i ty, po prostu cały czas coś takiego sobie wymyślać, żeby wyróżnić się przed konkurencją. Tych technik jest oczywiście o wiele, wiele więcej. To jest tylko jeden taki fajny przykład pokazany, tak żebyś zrozumiał, o co tutaj właśnie chodzi, żeby mieć właśnie taki pomysł trochę inny niż konkurencja na sprzedaż, bo oczywiście też możesz te kobyłki sprzedawać taniej, 62 zł, tam była cena właśnie najtańsza i też sprzedawać jakieś tam ilości, ale jak widzisz, tutaj ma taki wyróżnik sprzedawca w postaci tych dwóch gumowych nakładek i doliczył po prostu sobie cenę tych nakładek i sprzedaje w potężnych ilościach. Także bardzo fajna opcja, bardzo fajny przykład, weź to sobie pod uwagę. Jeszcze Ci pokażę właśnie jeden właśnie taki fajny trik, fajny myk, który udowadnia właśnie, że nie trzeba mieć dobrej ceny, aby sprzedawać jakieś potężne ilości. Tutaj mamy sobie klocki 75 elementów, te wszystkie klocki są takie same, różnią się tylko ewentualnie napisem, czyli na przykład logiem tej firmy, która importuje od Chińczyka, ale to już mniejsza o to i po prostu ja sam je też sprzedaję, także wiem, o co chodzi. I tutaj mamy takie klocki 75 elementów, cena 59 zł. OK. I tutaj mamy poniżej już w innym katalogu połączone, czyli tu też taki jeden z głównych myków jest, że możemy te za 59 podłączyć właśnie do tego tutaj, jak widzisz, katalogu i sprzedawać je, jak widzisz, najtaniej za 99 zł. A tutaj w potężnej ilości 75 sztuk właśnie sprzedawca sprzedał za cenę 129 zł. Takie same klocki, tak jak tutaj widziałeś, za 59 zł. Także jak widzisz, cena na Allegro aż takiej roli nie gra, bo da się większe ilości sprzedawać drożej niż jak tutaj widzisz, ktoś ma o wiele taniej i są to takie same klocki, zapewniam Cię, bo też je właśnie sprzedaję. Także pokazałem Ci właśnie takie dwie potężne super techniki, jeśli chodzi o sprzedaż i pokazałem Ci, że cena nie gra roli tak naprawdę na Allegro, bo można sprzedawać bardzo drogo i bardzo dużo właśnie zarabiać z tych danych produktów. Przejdźmy teraz do prezentacji.
I powoli zbliżamy się do końca webinaru. Jak widzisz, przekazałem Ci ogromną dawkę wiedzy, wiesz, jak to wszystko wygląda w takim właśnie skrócie, że tak powiem. I jeśli chciałbyś więcej, bo wiesz, że na przykład nie potrafisz obsługiwać programu do zamówień, na przykład Baselinkera, Apilo, nie wiesz, jak to wszystko zintegrować z księgowością, jak połączyć konta na Allegro i wiele, wiele, wiele więcej, to właśnie dlatego stworzyłem taki kurs sprzedaży na Allegro. Możesz go sobie zakupić na kursymaster.pl lub po prostu kliknąć w link, który będzie poniżej po zakończeniu webinaru i dokonać bezpośrednio zakupu właśnie z tego przycisku i sobie właśnie tym sposobem ułatwić w znaczący sposób drogę i mieć pewny sukces w biznesie, którym właśnie ze mną razem rozpoczniesz. Będę Cię też prowadził, na każde pytania Twoje odpowiadał. Jeśli będziesz miał jakieś wątpliwości, zawsze możesz do mnie napisać i razem coś na pewno poradzimy. Co znajdziesz dokładnie w tym kursie? Będzie na nim właśnie 7 modułów. Będziesz miał dostęp do platformy kursowej, w której właśnie w wygodny sposób będziesz mógł sobie oglądać te wszystkie filmy i po kolei każdy krok sobie przechodzisz. Masz moduł pierwszy, czyli kwestie księgowości, dokładnie wyjaśnione, jakie podatki wybierać. Moduł drugi Allegro podstawy. Łącznie w tych wszystkich właśnie modułach 55 lekcji obecnie cały czas są aktualizowane i dodawane oczywiście nowe treści. Jeśli o jakichś nowych informacjach się dowiaduję, to po prostu umieszczam je właśnie tutaj, a nie oczywiście na YouTubie. Mamy tak, moduł drugi Allegro podstawy, kilkanaście lekcji, czyli wszystko, co powinieneś wiedzieć o Allegro, aby ruszyć tak naprawdę z kopyta, jak zarejestrować konto, jak poruszać się po panelu, jak ustawić sobie gwarancje, reklamacje, zwroty, jak promować swoje oferty, jak liczyć te wszystkie koszty. Także znajdziesz tutaj wszystko tak naprawdę, jeśli chodzi o Allegro. Masz moduł trzeci, kurs Apilo lub kurs Baselinker, czyli możesz sobie wybrać Baselinkera lub Apilo i właśnie z tymi programami się integrować. Wszystko krok po kroku mówię, jak to zrobić. Zalecam Ci tutaj w Apilo się zarejestrować, tam po prostu jest o wiele taniej niż w Baselinkerze. Na samym początku Apilo Ci wystarczy jako program do obsługi zamówień. Tutaj będziesz w piątym module miał najlepsze techniki sprzedaży właśnie na Allegro, kilkanaście lekcji, także bardzo fajna opcja. Tak naprawdę możesz po kilku minutach już sprzedawać dzięki tym technikom. Moduł szósty masz tutaj o Allegro Analytics, dwie takie bardzo fajne lekcje, które właśnie Ci mówią, jak z tego narzędzia korzystać dokładnie, aby oczywiście osiągnąć maksymalną ilość wyników, i kurs Allegro Ads, czyli jak stworzyć taką idealną reklamę na pewny zysk. Także jeśli jesteś zainteresowany, zachęcam Cię do zakupu właśnie tego kursu. Jest to, tak jak mówię, droga na skróty, pewna droga na pewny biznes, a w tych czasach, jak sam wiesz, w bardzo łatwy sposób można sobie tutaj zarabiać właśnie w e-commerce, ponieważ to jest pewny biznes i cały czas się rozwija. Także dzięki Ci za uwagę i do usłyszenia.